Wolfgang von Trips. We wrześniu 1961 roku włoski Grand Prix na torze Monza przyciągnęło elitę wyścigów Formuły 1. Wśród nich był hrabia Wolfgang von Trips, niemiecki szlachcic, którego arystokratyczne pochodzenie wydawało się sprzeczne z niebezpiecznym światem wyścigów samochodowych. Von Tripsowi brakowało zaledwie dwóch wyścigów, by zapewnić Ferrari tytuł mistrza świata, co w tamten weekend postawiło go w centrum uwagi. Na drugim okrążeniu wyścigu Ferrari von Tripsa pędziło z prędkością ponad 240 km na godzinę na dojeździe do zakrętu Parabolika. Zakrętu. Obok niego jechał Lotus Jima Clarka. W ułamku sekundy ich koła się zetknęły. Kontakt był minimalny, ale przy takich prędkościach okazał się katastrofalny. Ferrari von Tripsa natychmiast straciło stabilność. Samochód obrócił się bokiem, a następnie wzbił się w powietrze. Jak niekierowana rakieta, Ferrari poleciało w stronę strefy kibiców, gdzie fani stali za niskim ogrodzeniem. Nie mieli czasu na reakcję. Samochód z ogromną siłą wbił się w tłum i ogrodzenie. Metal został powyginany i rozerwany. Siła uderzenia wyrzuciła von Tripsa z kokpitu, a jego ciało koziołkowało po ziemi niczym szmaciana lalka. Jego kask został zerwany. Niechroniona głowa wielokrotnie uderzała o nawierzchnię toru. Świadkowie opisywali scenę chaosu i grozy. Krew splamiła trawę. 15 widzów leżało martwych lub umierających. Ich ciała były połamane przez uderzenie Ferrari lub rozcięte przez jego metalowe elementy. Służby ratunkowe były przytłoczone skalą katastrofy. Sam von Trips leżał nieruchomo na torze. Jego kark został złamany podczas gwałtownego wyrzucenia z samochodu. Zginął na miejscu w momencie uderzenia o ziemię, a jego ciało wciąż było ciepłe, gdy dotarli do niego sędziowie. Wyścig trwał dalej mimo tragedii. Gdy samochody ryczały, mijając miejsce wypadku, sędziowie przykryli ciało von Tripsa plandeką. Marzenia Niemca o mistrzostwie skończyły się na asfalcie Monzy. Jego życie przerwano w wieku 33 lat, a nadzieję na tytuł przekazano koledze z zespołu, Philowi Hillowi, który tego dnia został mistrzem świata. Ayrton Senna. 1 maja 1994 roku Grand Prix San Marino na torze Imola odbywało się pod czarną chmurą. Zaledwie dzień wcześniej austriacki kierowca Roland Ratzenberger zginął podczas kwalifikacji. Mimo to Ayrton Senna, trzykrotny mistrz świata i być może najwybitniejszy kierowca Formuły 1 w historii, zajął swoje miejsce na polu startowym. Jego bolid Williamsa stał na pole position, dobrze znanym miejscu dla brazylijskiego mistrza. Wyścig się rozpoczął, a Senna odjechał od reszty stawki, jak się tego spodziewano. Na siódmym okrążeniu jego bolid wjechał w szybki zakręt Tamburello z prędkością około 190 mil na godzinę. To, co wydarzyło się potem, będzie analizowane przez lata. Williams nagle zjechał z toru, jadąc prosto tam, gdzie tor zakręcał w lewo. W ostatnich sekundach telemetria pokazała, że Senna desperacko próbował wyhamować samochód. Udało mu się zmniejszyć prędkość do około 135 mil na godzinę przed uderzeniem, ale to nie wystarczyło. Williams uderzył w betonową barierę pod kątem, który okazał się śmiertelny.
W momencie uderzenia jeden z elementów zawieszenia oderwał się. Niczym oszczep przebił włókno węglowe kasku i wbił się w głowę Senny. Prawy przedni wahacz i koło zostały wepchnięte do kokpitu, uderzając w kask z ogromną siłą. Krew natychmiast zebrała się wewnątrz jego kasku. Gdy zespoły medyczne do niego dotarły, Senna wciąż siedział w swoim samochodzie, nieruchomy, ale żywy. Jego głowa była lekko przechylona, krew sączyła się spod jego przyłbicy. Lekarze torowi przeprowadzili na miejscu nagłą tracheotomię, wiedząc, że każda sekunda jest na wagę złota. Helikopter czekał, by przetransportować go do szpitala Maggiore w Bolonii. Chociaż jego serce wciąż biło, badania mózgu wykazały poważne obrażenia. O 18:40 lekarze ogłosili to, czego obawiały się miliony. Ayrton Senna nie żył. Brazylia ogłosiła trzydniową żałobę narodową. Szacuje się, że na ulicach São Paulo w kondukcie pogrzebowym zebrało się około 3 milionów osób. Kierowca, który na torze wydawał się niezwyciężony, odszedł w wieku 34 lat. Legenda została uwieczniona w tej ostatniej, fatalnej chwili w Tamburello. Roland Ratzenberger. 30 kwietnia 1994 roku w Imoli rozpoczęły się kwalifikacje do Grand Prix San Marino. Roland Ratzenberger, austriacki kierowca startujący dopiero w swoim trzecim wyścigu Formuły 1, mocno naciskał w swoim Simteku Fordzie. W wieku 34 lat Ratzenberger był starszy niż większość debiutantów, a do świata motorsportu przydzierał się determinacją, a nie rozgłosem. Podczas szybkiego okrążenia samochód Ratzenbergera uderzył w krawężnik na szykanie A Camini Rally. Uderzenie uszkodziło przednie skrzydło. Zamiast jednak zjechać do boksu, kontynuował swoje okrążenie kwalifikacyjne. Inżynierowie obserwujący z muru boksów widzieli, jak skrzydło niebezpiecznie się chwieje, gdy samochód pędził prostą. Gdy zbliżał się do zakrętu Villeneuve'a z prędkością ponad 190 mil na godzinę, uszkodzone skrzydło z włókna węglowego w końcu zawiodło. W jednej chwili złożyło się pod samochodem, eliminując cały docisk i czyniąc Simteka nie do opanowania. Ratzenberger był teraz jedynie pasażerem w pocisku, bez żadnej kontroli. Samochód gwałtownie skręcił w prawo. Dane telemetryczne z pokładu zarejestrowały chwilową, desperacką próbę korekty kierownicą tuż przed uderzeniem. To było daremne. Simtek uderzył w betonową ścianę praktycznie bez utraty prędkości. Siła uderzenia była tak ogromna, że głowa Ratzenbergera gwałtownie uderzyła o kokpit, powodując złamanie podstawy czaszki. Pasy bezpieczeństwa, które utrzymywały go w samochodzie, spowodowały śmiertelne obrażenia, bo ciało pozostało unieruchomione, a głowa gwałtownie przemieściła się do przodu. Gdy porządkowi dotarli, Ratzenberger był nieruchomy, z głową przechyloną pod nienaturalnym kątem. Zespoły medyczne działały gorączkowo, wydobyły go z wraku i rozpoczęły resuscytację. W pobliżu czekał helikopter, gotowy przetransportować go do szpitala Maggiore w Bolonii. Ratzenberger został uznany za zmarłego po przybyciu do szpitala. Oficjalną przyczyną śmierci było złamanie podstawy czaszki, uraz, który później doprowadził do obowiązkowych systemów ochrony głowy i szyi w sportach motorowych. Jego śmierć, choć wkrótce przyćmiona śmiercią Senny następnego dnia, była pierwszym śmiertelnym wypadkiem w weekendzie Grand Prix od 12 lat.
Tom Pryce. 5 marca 1977 roku w Kyalami rozpoczął się Grand Prix Republiki Południowej Afryki. Tom Pryce, utalentowany walijski kierowca grający w zespole Shadow Team, słynął ze swojej naturalnej szybkości i cichej determinacji. W wieku 27 lat wielu w padoku uważało go za przyszłego mistrza, a jego kariera dopiero zaczynała rozkwitać w niebezpiecznym świecie Formuły 1 lat 70. Na 22 okrążeniu samochód Renzo Zorziego zjechał z toru z powodu drobnego pożaru silnika. Dwóch porządkowych z przeciwnej strony toru przebiegło przez trasę, by pomóc z gaśnicami. Pierwszy z nich przeszedł bezpiecznie. Drugi, 19-letni Frederik Jansen van Vuuren, nie miał tyle szczęścia. Gdy Pryce wjeżdżał na wzniesienie po głównej prostej, jechał z prędkością około 170 mil na godzinę. Porządkowy nagle pojawił się przed nim, przebiegając prosto na jego tor jazdy. Nie było czasu na reakcję, nie było możliwości uniknięcia zderzenia. Uderzenie było druzgocące. Shadow uderzył w Van Vuurena z taką siłą, że ciało porządkowego zostało wyrzucone wysoko w powietrze i spadło setki stóp dalej. Jego ciało było tak straszliwie zmasakrowane, że początkowo urzędnicy nie byli w stanie zidentyfikować, który to był porządkowy. Ale na tym koszmar się nie skończył. 40-funtowa gaśnica, którą niósł Van Vuuren, została uderzona przez samochód Pryce'a. Stała się śmiercionośnym pociskiem, lecąc prosto w twarz Pryce'a z prędkością względną dochodzącą do 200 mil na godzinę. Gaśnica uderzyła w kask Pryce'a z miażdżącą siłą, częściowo unosząc jego kask i powodując śmiertelne obrażenia głowy. Uderzenie było tak potężne, że kask zakrywający całą twarz nie zapewnił żadnej realnej ochrony. Samochód Pryce'a jechał dalej prosto, już bez kontroli kierowcy. Ponieważ Pryce był już martwy za kierownicą, Shadow zjechał na Ligiera Jacques'a Laffite'a, zanim ostatecznie się zatrzymał. Gdy sędziowie dotarli do samochodu, zastali Pryce'a wciąż przypiętego w kokpicie, z twarzą nie do rozpoznania po uderzeniu. Wyścig trwał dalej wokół dwóch przykrytych ciał na i przy torze, a procedury czerwonej flagi według przepisów ERA nie zostały uznane za konieczne w przypadku tych śmierci. Ronnie Peterson. 10 września 1978 roku Grand Prix Włoch na torze Monza rozpoczęło się w chaosie. Ronnie Peterson, szwedzki kierowca, nazywany Super Szwedem ze względu na swój spektakularny styl jazdy, jechał swoim czarnym Lotusem, startując ze środka stawki. Wysoki, blondyn, powszechnie lubiany w padoku, Peterson był jedną z najpopularniejszych postaci Formuły 1. Gdy światła zgasły, stado potężnych samochodów przyspieszyło w kierunku pierwszej szykany. Wąski tor nie był w stanie pomieścić 24 samochodów walczących o pozycję. McLaren Jamesa Hunta lekko zjechał z toru, dotykając innego samochodu. W jednej chwili uporządkowana stawka zamieniła się w masę wirujących, zderzających się maszyn. Lotus Petersona został wepchnięty w bariery z dużą prędkością. Uderzenie było gwałtowne, zmiażdżyło przód samochodu i uwięziło jego nogi w pogiętym metalu. W ciągu kilku sekund wrak stanął w płomieniach.
Paliwo z rozszczelnionych zbiorników zapaliło się, otaczając Petersona ogniem. Kilku kierowców, w tym James Hunt, zatrzymało się i pobiegło z powrotem do płonącego Lotusa. Wyciągnęli Petersona z piekła ognia, zanim doznał poważnych poparzeń, ale obrażenia nóg już się dokonały. Obie nogi były poważnie złamane, z licznymi otwartymi złamaniami wyraźnie widocznymi, gdy kładli go na nawierzchni toru. Gdy przybyły służby medyczne, Peterson był przytomny i rozmawiał. Jego obrażenia, choć poważne, nie wydawały się zagrażać życiu. Został przetransportowany do szpitala Niguarda w Mediolanie, gdzie prześwietlenia potwierdziły co najmniej 27 złamań w nogach i stopach. Lekarze zdecydowali się natychmiast operować, aby ustabilizować złamania. Nikt nie zdawał sobie sprawy, że szpik kostny z licznych złamań już przedostał się do krwiobiegu Petersona. W nocy rozwinął się u niego zespół zatorowości tłuszczowej. Drobne kuleczki tłuszczu zaczęły blokować drobne naczynia krwionośne w jego płucach i mózgu. Jego oddech stał się utrudniony. Jego organy zaczęły odmawiać posłuszeństwa, gdyż tlen nie mógł dotrzeć do jego tkanek. Rano stan Petersona był krytyczny. Jego żona Barbara pobiegła do jego łóżka, lecz przybyła za późno. O godzinie 9:55, 11 września Ronnie Peterson zmarł w wieku 34 lat. Zmarł nie na skutek oparzeń czy bezpośrednich urazów, ale na skutek ukrytych uszkodzeń wewnętrznych, których nikt na czas nie wykrył. Jules Bianchi. 5 października 2014 roku Grand Prix Japonii na torze Suzuka zmagało się z ulewnym deszczem wywołanym przez nadciągający tajfun. Wyścig rozpoczął się przy samochodzie bezpieczeństwa i widoczność była słaba. Jules Bianchi, 25-letni francuski kierowca z Marosi i kandydat do Ferrari Academy, walczył zaciekle, aby zdobyć dla swojego zespołu cenne punkty w mistrzostwach. Na 43. okrążeniu deszcz się nasilił. Sauber Adriana Sutila już wcześniej wpadł w aquaplaning na zakręcie Dunlop, uderzając w barierę z opon. Na miejsce wysłano dźwig, aby usunąć samochód Sutila, ustawiony tuż za strefą wyjazdową. Gdy Bianchi zbliżał się do tego zakrętu, jego samochód ślizgał się po mokrej nawierzchni. Stracił panowanie nad pojazdem przy prędkości około 216 km na godzinę, wypadając z toru w tym samym miejscu, co chwilę wcześniej Sutil. Jednak w przeciwieństwie do Sutila, tor jazdy Bianchiego skierował go prosto w stronę pojazdu ratunkowego. Marussia wślizgnęła się pod tył 13-tonowego dźwigu. Nie było żadnej osłony zabezpieczającej, która mogłaby zapobiec takiemu wypadkowi. Uderzenie oderwało pałąk bezpieczeństwa z samochodu Bianchiego i spowodowało przeciążenie wynoszące 254 G, jedno z najwyższych kiedykolwiek zarejestrowanych w sportach motorowych. Uderzenie było miażdżące. Kask Bianchiego z ogromną siłą uderzył w spód dźwigu. Chociaż powłoka z włókna węglowego pozostała nienaruszona, nagłe wyhamowanie spowodowało rozległe, rozlane uszkodzenie aksonalne jego mózgu. Gdy zespoły medyczne do niego dotarły, był nieprzytomny, ale oddychał. Ostrożnie wydobyty z zniszczonego kokpitu, Bianchi został przetransportowany karetką do szpitala ME. Szpital Uniwersytecki. Neurochirurdzy natychmiast przeprowadzili pilną operację, aby zająć się poważnym urazem mózgu, jednak rokowania od początku były bardzo złe.
Bianchi nigdy nie odzyskał przytomności. Przez 9 miesięcy pozostawał w śpiączce, a jego rodzina czuwała przy nim nieustannie. Maszyny podtrzymywały jego oddech, podczas gdy lekarze wielokrotnie tłumaczyli nieodwracalny charakter jego obrażeń mózgu. 17 lipca 2015 roku Jules Bianchi zmarł w szpitalu w Nicei we Francji, mając zaledwie 25 lat. Stał się pierwszym kierowcą, który zmarł w wyniku obrażeń odniesionych podczas wyścigu Formuły 1 od 21 lat, przerywając rekord bezpieczeństwa, z którego sport był dumny od śmierci Ayrtona Senny. Jochen Rindt 5 września 1970 roku podczas kwalifikacji do Grand Prix Włoch był już na torze Monza. Jochen Rindt, austriacki kierowca znany ze spektakularnej kontroli nad samochodem i nieustraszonego stylu jazdy, prowadził w klasyfikacji mistrzostw z dużą przewagą. W wieku 28 lat w końcu zdobył konkurencyjny samochód w zespole Lotus, po latach zmagań z mniej niezawodnymi maszynami. Rindt mocno naciskał podczas sesji, zdeterminowany, by zdobyć pole position mimo obaw o bezpieczeństwo swojego samochodu. Lotus 72 był szybki, ale kruchy. Jego projektant, Colin Chapman, był znany z budowania samochodów lekkich, innowacyjnych i często balansujących na granicy wytrzymałości konstrukcyjnej. Gdy Rindt zbliżał się do zakrętu Parabolika z prędkością około 175 mil na godzinę, coś poszło katastrofalnie źle. Śledztwo wykazało awarię wału hamulcowego, co spowodowało nagłą, całkowitą utratę siły hamowania. W tej chwili Rindt stał się pasażerem niekontrolowanej maszyny. Lotus skręcił w lewo, ślizgając się po torze w stronę barierki. W 1970 roku nie było tam strefy wyjazdowej, tylko cienka metalowa bariera oddzielała tor od drzew za nią. Lotus wbił się pod barierkę z ogromną prędkością, a metalowa krawędź przecięła przód samochodu niczym nóż. Rindt miał zapięty jedynie pas biodrowy, ponieważ odmówił używania dostępnych pasów naramiennych, które ograniczały jego ruchy w kokpicie. Ta decyzja okazała się śmiertelna. Gdy samochód gwałtownie wyhamował, ciało Rindta poleciało do przodu. Uderzenie wepchnęło go w dół kokpitu, a krawędź kierownicy zmiażdżyła mu gardło i klatkę piersiową o pas biodrowy. Gdy pracownicy toru dotarli na miejsce, zastali Rindta wciąż żywego, ale nieprzytomnego i ciężko rannego. Jego gardło zostało poważnie uszkodzone, co odcięło mu dopływ powietrza. Pomimo gorączkowych prób ratowania go, Jochen Rindt został uznany za zmarłego po przybyciu do szpitala. Sezon toczył się dalej bez niego, ale żaden kierowca nie zdołał przebić dorobku punktowego Rindta. 2 miesiące później został jedynym pośmiertnym mistrzem świata Formuły 1, a jego wdowa Nina odebrała trofeum, którego on nigdy nie miał utrzymać. François Cevert. 6 października 1973 roku w Watkins Glen rozpoczęła się ostatnia sesja kwalifikacyjna do Grand Prix Stanów Zjednoczonych. François Cevert, 29-letni francuski kierowca Tyrrella, był przygotowywany na następcę kolegi z zespołu i mentora Jackie Stewarta. Dzięki urodzie i szybkości Cevert reprezentował przyszłość Formuły 1, będąc wschodzącą gwiazdą w niebezpiecznych czasach.
Stewart miał przejść na emeryturę po tym wyścigu, swoim 100. Grand Prix, i uczył Cevera wszystkiego, co wiedział. Francuz był zdeterminowany, by udowodnić swoją gotowość do poprowadzenia zespołu, prezentując mocny występ w kwalifikacjach tego sobotniego poranka. Gdy Cevert zbliżał się do wymagającego podjazdowego odcinka S z prędkością około 150 mil na godzinę, jego Tyrrell nagle skręcił gwałtownie w prawo. Przyczyna początkowej utraty kontroli nigdy nie została jednoznacznie ustalona. Samochód uderzył z ogromną siłą w barierę po prawej stronie, po czym odbił się przez tor i wpadł w barierę po lewej stronie. Drugie uderzenie było jeszcze gwałtowniejsze niż pierwsze. Tyrrell uderzył pod takim kątem, że został wyrzucony w przerażającą serię obrotów. Samochód zaczął się rozpadać, a części rozrzucały się po torze, gdy monokok skręcał się i wyginał. Siła była tak ogromna, że bariera ochronna się wygięła, tworząc szczelinę, przez którą samochód częściowo się przedostał. Gdy Tyrrell w końcu się zatrzymał, był niemal nie do rozpoznania. Niebieski samochód został rozerwany na strzępy, a Cevert wciąż był przypięty pasami w tym, co pozostało z kokpitu. Barierki przecięły pojazd, skutecznie rozdzielając go na dwie części. Jackie Stewart, jadący tuż za nim na torze, natknął się na to miejsce chwilę później. Natychmiast rozpoznał zniszczony niebieski samochód i zatrzymał się. To, co zobaczył, było tak przerażające, że odmówił opisu szczegółów. Cevert odniósł śmiertelne obrażenia, a jego ciało zostało częściowo rozczłonkowane przez bariery. Śmierć nastąpiła natychmiast. Służby szybko przykryły wrak plandeką. Zespół Tyrrell natychmiast wycofał się z wyścigu. Znakomita kariera Jackie Stewarta zakończyła się nie ostatnim wyścigiem, lecz śmiercią jego protegowanego. Piers Courage. 21 czerwca 1970 roku na torze Zandvoort odbywał się Grand Prix Holandii. Piers Courage, brytyjski kierowca pochodzący z bogatej rodziny piwowarów, prowadził samochód De Tomaso dla zespołu Franka Williamsa. W wieku 28 lat Courage był znany ze swojego arystokratycznego pochodzenia i beztroskiego podejścia do życia, przypominającego dżentelmenów kierowców z wcześniejszej epoki. Na 23. okrążeniu Courage jechał na granicy możliwości, a silnik Ford Cosworth w De Tomaso wył, gdy pokonywał płynne zakręty toru. Gdy zbliżał się do szybkiego prawego zakrętu przy Tunnel Oost, wydarzyła się tragedia. Zawieszenie w jego samochodzie nagle zawiodło, najprawdopodobniej z powodu zmęczenia metalu, które nie zostało wykryte. Bez ostrzeżenia De Tomaso zjechał z toru przy prędkości niemal 150 mil na godzinę. Samochód uderzył w miękki piasek otaczający tor, wbił się w niego i rozpoczął gwałtowną serię koziołków. Przy każdym uderzeniu kolejne części samochodu były odrywane. Jedno z przednich kół, wciąż przymocowane do zespołu zawieszenia, zostało wyrwane i odrzucone w powietrze. W okrutnym zrządzeniu losu to właśnie to koło wraz z zawieszeniem spadło bezpośrednio na kokpit. Uderzenie było gwałtowne, natychmiast powodując u Courage'a śmiertelne obrażenia głowy. Ale to, co nastąpiło później, uczyniło tę scenę jeszcze bardziej przerażającą. Magnezowe elementy podwozia De Tomaso, lekkie, ale bardzo łatwopalne, zapaliły się w momencie uderzenia. W ciągu kilku sekund wrak został pochłonięty przez intensywne białe płomienie, które paliły się w temperaturze ponad 3000 stopni. Pożaru magnezu nie da się ugasić konwencjonalnymi metodami, a żar był tak ogromny, że porządkowi nie mogli się zbliżyć. W płonącym podwoziu ciało Courage'a zostało pochłonięte przez ogień.
Temperatura była tak wysoka, że nawet jego kask stopił się w płomieniach. Pracownicy toru stali bezradnie, nie mogąc interweniować, gdy ogień szalał z niepowstrzymaną siłą. Gdy płomienie w końcu opadły, pozostawiając jedynie zwęglone podwozie, służby medyczne stanęły przed ponurym zadaniem odzyskania tego, co pozostało. Skala pożaru sprawiła, że miejsce wypadku było niemal nie do rozpoznania. Jako samochód wyścigowy. Wyścig trwał dalej i ostatecznie zwyciężył Jackie Stewart, choć jego świętowanie było dość powściągliwe. Riccardo Paletti. 13 czerwca 1982 roku miał się rozpocząć Grand Prix Kanady na torze Circuit Gilles Villeneuve w Montrealu. Wśród kierowców na starcie znalazł się Riccardo Paletti, 23-letni włoski debiutant, który brał udział dopiero w swoim drugim wyścigu Formuły 1. Jadąc dla małego zespołu Osella, Paletti był zdeterminowany, by zaznaczyć swoją obecność w sporcie po trudnym debiucie podczas Grand Prix Monaco na początku tego sezonu. Gdy starter podniósł zieloną flagę, Ferrari Dede Pironiego zgasło na pole position. Zamigały żółte światła ostrzegawcze. Jednak w czasach, gdy nie było jeszcze zaawansowanej komunikacji radiowej, wielu kierowców z tyłu stawki nie miało pojęcia o unieruchomionym samochodzie przed nimi. Stawka zaczęła omijać unieruchomione Ferrari. Ale Poletti, startując z końca stawki, miał ograniczoną widoczność. Kiedy zobaczył samochód Pironiego, było już za późno. Ocella Polettiego uderzyła w tył Ferrari z prędkością niemal 110 mil na godzinę. Uderzenie było tak gwałtowne, że przód samochodu Polettiego został całkowicie zmiażdżony, a przednie zawieszenie i silnik zostały wepchnięte do kokpitu, w którym siedział Poletti, przypięty pasami. Młody Włoch został uwięziony we wraku. Był przytomny, ale nie mógł się ruszyć, ponieważ jego klatka piersiowa została zmiażdżona o kolumnę kierownicy. Ratownicy gorączkowo próbowali się do niego dostać, ale ich działania utrudnił wyciek paliwa z uszkodzonych zbiorników. Zaledwie 30 sekund po pierwszym uderzeniu rozlane paliwo zapaliło się. Płomienie ogarnęły rozbity samochód Ocella, a Paletti wciąż był uwięziony w środku. Peroni i kilku porządkowych walczyli z ogniem za pomocą gaśnic, tymczasowo powstrzymując płomienie na tyle długo, by personel medyczny mógł dotrzeć do Palettiego. Kiedy w końcu wydobyto go z płonącego wraku, Paletti wciąż żył, ale ledwo oddychał. Jego klatka piersiowa została zmiażdżona podczas uderzenia, co spowodowało rozległe obrażenia wewnętrzne. Natychmiast przewieziono go do szpitala Royal Victoria w Montrealu, gdzie lekarze desperacko walczyli o jego życie. Pomimo ich największych starań, obrażenia okazały się zbyt poważne. Riccardo Poletti został uznany za zmarłego krótko po przybyciu na miejsce zdarzenia. Przyczyną zgonu były obrażenia klatki piersiowej powstałe w wyniku uderzenia, a nie późniejszego pożaru. Mark Donohue. 17 sierpnia 1975 roku na torze Österreichring odbywały się treningi przed Grand Prix Austrii. Mark Donohue, amerykański kierowca wyścigowy znany jako Captain Nice ze względu na analityczne podejście i inżynierskie wykształcenie, siedział za kierownicą swojego Marcha należącego do firmy Penske. W wieku 38 lat miał już na koncie sukcesy w wielu dyscyplinach wyścigowych, od Can-Am po NASCAR, a nawet zwycięstwo w Indianapolis 500.
Gdy Donohue zbliżał się do szybkiego odcinka toru, w jego Marchu nagle pękła opona. Samochód zjechał z toru z dużą prędkością, pędząc w kierunku barier. W desperackiej próbie wyhamowania Donohue zdołał skierować auto z dala od solidnej barierki. Zamiast tego uderzył w siatkę zabezpieczającą i tablice reklamowe. Uderzenie nie było szczególnie gwałtowne jak na standardy Formuły 1. Samochód przebił się przez ogrodzenie i zatrzymał się bez typowych dla śmiertelnych wypadków poważnych zniszczeń. Donohue sam wydostał się z auta i stanął na nogach. Wyglądał na wstrząśniętego, ale nie odniósł poważnych obrażeń. Skarżył się tylko na ból głowy. Personel medyczny toru zbadał go pobieżnie i nie stwierdził widocznych obrażeń. Ból głowy uznano za skutek uderzenia, rutynowy dla kierowców tamtej epoki. Donohue oddalił się z miejsca wypadku i wrócił do hotelu, by odpocząć. W ciągu nocy jego stan gwałtownie się pogorszył. Ból głowy nasilił się do nie do zniesienia. Rano Donohue wymiotował i był zdezorientowany, co są klasycznymi objawami tego, co lekarze później zidentyfikowali jako krwotok mózgowy. Pozornie niegroźny kawałek odłamka uderzył go w kask podczas wypadku, powodując krwawienie wewnątrz mózgu, które powoli zwiększało ciśnienie. Kiedy dotarł do szpitala w Grazu, Donohue tracił i odzyskiwał przytomność. Chirurdzy natychmiast przeprowadzili operację, aby zmniejszyć ciśnienie w jego mózgu. Jednak wewnętrzne uszkodzenia były zbyt rozległe. Mark Donohue zmarł 2 dni po wypadku, nie odzyskawszy przytomności. Opóźniony charakter jego śmiertelnego urazu wprawił kolegów z zespołu i przyjaciół w szok. To, co wydawało się drobnym incydentem, ostatecznie pochłonęło jedną z najbardziej szanowanych postaci wyścigów, która poniosła niewidzialną, powolną śmierć. Patrick Depailler. 1 sierpnia 1980 roku na torze Hockenheimring w Niemczech panowała cisza. Słychać było jedynie dźwięk pojedynczego bolidu Formuły 1. Patrick Depailler, 35-letni francuski kierowca znany z ekstrawaganckiego stylu jazdy i pasji do motocykli, przeprowadzał prywatną sesję testową dla zespołu Alfa Romeo. Zbliżał się weekendowy Grand Prix Niemiec, a Depailler był zdeterminowany, by poprawić ustawienia samochodu. Tor Hockenheim z 1985 roku był obiektem z długimi, prostymi, przecinającymi las. Najtrudniejszym fragmentem była Ostkurve, szybki, lewoskrętny zakręt, który wymagał precyzji i zaangażowania. Kierowcy wchodzili w niego z prędkością ponad 170 mil na godzinę, a od drzew oddzielały ich jedynie cienkie bariery. Około godziny 10:30 rano Depailler był na swoim czwartym okrążeniu tego dnia. Wchodząc w Ostkurwę, coś w samochodzie całkowicie zawiodło. Późniejsze dochodzenie sugerowało, że pękł element zawieszenia, choć niektórzy spekulowali, że winna była awaria opony. Niezależnie od przyczyny, skutek był ten sam. Alfa Romeo natychmiast stała się nie do opanowania przy maksymalnej prędkości. Samochód gwałtownie zarzuciło bokiem, po czym wzbił się w powietrze.
Przez krótką chwilę czerwona maszyna leciała w powietrzu, zanim z miażdżącą siłą uderzyła w barierki Armco. Uderzenie było tak gwałtowne, że samochód rozpadł się na kawałki. Odłamki rozrzuciło po torze i w pobliskim lesie. Sekcja kokpitu, z depilerem wciąż przypiętym pasami, zatrzymała się na pogiętych barierkach. Nie było pożaru, ale szkody wyrządzone samochodowi i kierowcy już się dokonały. Siły uderzenia spowodowały ogromne obrażenia ciała Depillera, miażdżąc mu klatkę piersiową i głowę. Gdy pracownicy toru dotarli do wraku, znaleźli Depillera nieruchomego. Nie było potrzeby udzielania pomocy medycznej. Siła wypadku zabiła go na miejscu. Jego ciało pozostało w zdeformowanym kokpicie, a dłonie wciąż zaciskały się na kierownicy. Ostatni dowód na to, że był kierowcą, który nigdy nie odpuszczał gazu. Ironia tej sytuacji nie umknęła tym, którzy go znali. Depailler, mężczyzna, który przeżył niezliczoną ilość wypadków motocyklowych, a wcześniej złamał obie nogi w wypadku na lotni, zmarł podczas testowania udoskonaleń bezpieczeństwa w samochodzie. Ostatecznie nie udało mu się go uratować. Helmut Koenig. 6 października 1974 roku w Watkins Glen rozpoczął się Grand Prix Stanów Zjednoczonych. Helmut Koenig, 25-letni debiutant z Austrii, prowadził mało konkurencyjny samochód Surteesa w zaledwie swoim drugim wyścigu Formuły 1. Pomimo swojego ograniczonego doświadczenia na najwyższym poziomie sportu, wykazywał potencjał i metodyczne podejście do nauki trudnego toru. Na 10. okrążeniu Koenig pokonywał wymagający tor Watkins Glen, gdy katastrofa nadeszła w najbardziej banalnej formie. Jego prawe przednie koło nagle się rozszczelniło, gdy zbliżał się do szerokiego prawego zakrętu na końcu prostej. W normalnych okolicznościach taka awaria prowadziłaby do kontrolowanego poślizgu w bariery, nieprzyjemnego, ale rzadko śmiertelnego. Samochód wypadł z toru przy prędkości około 225 km na godzinę. Koenig przygotował się na uderzenie, gdy Surtees zbliżał się do barierki ochronnej. To, co powinno być zwykłą barierą zaprojektowaną do pochłaniania energii i ochrony kierowców, stało się narzędziem jego śmierci. Dolna część barierki została zamontowana nieprawidłowo. Gdy samochód Koeniga uderzył, uderzył w barierę. Zamiast ugiąć się i odkształcić zgodnie z projektem, metalowa bariera ustąpiła na dole, pozostając nienaruszona na górze. To stworzyło śmiertelny efekt gilotyny. Surtees prześlizgnął się pod górną częścią barierki z przerażającą precyzją. Metalowa krawędź bariery uderzyła w kokpit dokładnie na wysokości oczu Koeniga. W jednej chwili górna część jego kasku i głowa zostały odcięte od reszty ciała. Gdy sędziowie torowi dotarli na miejsce kilka sekund później, stanęli w obliczu horroru nie do wyobrażenia. Ciało Koeniga pozostało przypięte w pozycji kierowcy, a pasy bezpieczeństwa zadziałały idealnie, utrzymując jego tułów na miejscu. Ale tam, gdzie powinna być jego głowa, nie było nic. Wyścig trwał dalej, podczas gdy przykryte ciało Koeniga usuwano z toru. W oficjalnym komunikacie podano jedynie, że Austriak brał udział w wypadku. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich filmów, kliknij wideo na ekranie i koniecznie zasubskrybuj kanał.